Ołtarz rodzinny. Dzień 150, 29 maja. Lud zaczął więc mówić przeciw Bogu i Mojżeszowi. Dlaczego wyprowadziliście nas z Egiptu, abyśmy pomarli na tej pustyni? Bo nie ma chleba ani wody, a nasza dusza obrzydziła sobie ten cienki chleb. Zesłał więc Pan na lud węże jadowite, które go kąsały, i pomarło wiele osób z Izraela. I lud przyszedł do Mojżesza i powiedział: Zgrzeszyliśmy przez to, że mówiliśmy przeciw Panu i przeciw Tobie. Módl się do Pana, aby oddalił od nas te węże. I Mojżesz modlił się za lud. Wtedy Pan powiedział do Mojżesza: Wykonaj jadowitego węża i umieść go na drzewcu. I stanie się tak, że każdy ukąszony, kiedy spojrzy na niego, będzie żył. Mojżesz wykonał więc węża miedzianego i umieścił go na drzewcu. Gdy wąż kogoś ukąsił, a ten spojrzał na węża miedzianego, pozostawał przy życiu. Księga Liczb 21, 5-9. Mojżesz był wykształcony we wszelkiej mądrości egipskiej, a oni chlubili się, że pod wieloma względami i pod wieloma sprawami byli daleko na wyższym poziomie niż my jesteśmy dzisiaj. Wiedzę lekarską naszych lekarzy przewyższali o setki mil, lecz doktor Mojżesz nie miał żadnego lekarstwa na ukąszenie węża. Nic nie mógł zdziałać. Oni tam byli, daleko na pustyni. Więc Mojżesz modlił się i Bóg przyszedł do niego i powiedział mu, jaki jest środek zaradczy na to. Ja to lubię. Kim on jest? Bogiem. Jahwe Irech. Pan przygotuje, obmyśli sposób. Ja to miłuję. Zważajcie, kiedy Bóg powiedział Mojżeszowi, że ma uczynić ten przedobraz, rzekł mu: idź i uczyń miedzianego węża i przybij go na palu. Otóż ten wąż przedstawił symbolicznie grzech. Wąż ten przedstawiał węża z ogrodu Eden, który już został osądzony. Stał się ze zwierzęcia gadem. On nie był przedtem gadem. Biblia mówi, że on był najchytrzejszym ze wszystkich zwierząt polnych. On nie był pełzającym gadem, był zwierzęciem. I został zamieniony w gada, pełzającego się na swoim brzuchu. I ten wąż reprezentował już osądzony grzech. To, że był sporządzony z miedzi, oznaczało boski sąd. Miedź, spiż, przedstawia w Biblii boski sąd. Widzicie, ci ludzie grzeszyli, ponieważ nie wierzyli prorokowi. Oni kłócili się z nim i z Bogiem. Oni grzeszyli i z powodu grzechu kąsały ich węże i oni umierali.
I wszystkie choroby są spowodowane przez grzech. To się zgadza. Dopóki nie mieliśmy grzechu, nie mieliśmy chorób. Choroba jest atrybutem grzechu. Choroba przyszła z powodu grzechu. Być może nie tego, co ty czyniłeś. Odziedziczyłeś to. I to ciągnie się do trzeciego aż czwartego pokolenia. Bóg tak powiedział, zważajcie. Więc Bóg polecił Mojżeszowi, aby dla ratowania Izraela wywyższył ten symbol na palu. A kiedy go wywyższył, chorobę i grzech, przedstawiał zarazem chorobę i grzech. Jahwe Jireh zatroszczył się dla nich o symbol, który przedstawiał, że ich grzechy zostały wybaczone i oznaczał uzdrowienie z ich choroby. Czy to pojmujecie? Ten wąż reprezentował osądzony grzech. Więc czy mi chcecie powiedzieć, że moglibyście zaprzeczyć boskiemu uzdrowieniu? Tamto jest w Piśmie Świętym, to właśnie powiedział Jezus. Jak Mojżesz wywyższył miedzianego węża, tak musi być wywyższony Syn Człowieczy. Z powodu grzechu i chorób, i On jest tutaj dzisiaj wieczorem. On jest ciągle wywyższony. On został włożony do grobu, a Bóg go wywyższył. A Jego duch jest między nami dzisiaj wieczorem, czyniąc cuda i znamiona. Czytaj dzisiaj Księga Liczb 21, Hiob 38 od 19, Jeremiasz 30, 1-14, Ewangelia Jana 13, 18.